Zakończyliśmy piękne wydarzenie, jakim jest Narodowe Czytanie. I teraz w podziękowaniu dla naszych wspaniałych gości, lektorów, którzy wzięli tak bardzo chętnie udział, chcielibyśmy w podziękowaniu wręczyć takie właśnie piękne dyplomy, aczkolwiek podziękowania. <laughs> A przede wszystkim bardzo dziękujemy pani Grażynie i Robertowi za udostępnienie nam tutaj tej pięknej sali, tego pięknego studia, w którym mogliśmy tutaj nagrać. Tak. <laughs> Elżbieta Dolistowska. Serdeczne podziękowanie. Agnieszka Płocińska-Kazub. Aneta Papatolios. Olga Pietrzak. Pani Irmina Malaniuk. Bogusława Pyc. A teraz poproszę Przemysława Majdak. Proszę bardzo. Proszę, jak pięknie wydrukowałeś sobie. <laughs> Ale, ale może zostanie jeszcze? Bo ja jeszcze sobie wręczyłam, wiecie?
Podnieś głowę.
A widać to?